Dzień dobry, witam w naszym specjalnym omówieniu bieżących wydarzeń. W ciągu ostatnich dwóch tygodni byliśmy świadkami, cóż, niezwykle dynamicznych zmian na arenie międzynarodowej. Ze szczególnym uwzględnieniem Ameryki Łacińskiej, gdzie napięcia osiągnęły punkt krytyczny. To opracowanie jest sponsorowane przez ProWave A I i zostało wygenerowane przez Stylo News, aplikację informacyjną opartą na sztucznej inteligencji. Chcieliśmy również poinformować o nowym formacie naszych analiz. Zmieniamy nazwę na Stylo News Intel Update i od teraz będziemy pojawiać się w godzinach porannych, aby pomóc przygotować się na nadchodzący dzień. Stylo News to wersja konsumencka oprogramowania Stylo Intel Ops, zaprojektowanego do wspierania operacji na poziomie przedsiębiorstw, w tym dla rządów, wojska i biznesu. Daje to naszym słuchaczom unikalny dostęp do narzędzia stworzonego dla globalnych decydentów. Naszym celem jest przedstawienie bezstronnego, opartego na faktach obrazu sytuacji w Wenezueli. Przeanalizujemy sekwencję wydarzeń, perspektywy kluczowych graczy oraz potencjalne konsekwencje. A wszystko to w oparciu o dane z setek międzynarodowych źródeł.
Dobrze, a żeby w pełni zrozumieć tą sytuację, musimy cofnąć się w czasie.
Do końcówki dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zgadza się?
Dokładnie. Źródła wskazują na rosnącą niestabilność w całej Ameryce Łacińskiej. Obserwujemy tam hmm, wyraźny zwrot polityczny na prawo.
W Peru, Chile, Ekwadorze.
Tak, a jednocześnie narasta przemoc związana z działalnością gangów. E, tragicznym przykładem była chociażby ta głośna strzelanina na plaży w ekwadorskim Puerto López.
I to właśnie ten, cóż, niestabilny, wręcz wrzący region stał się tłem dla pierwszych ruchów Waszyngtonu.
Bardzo zdecydowanych ruchów.
I tu na scenę wkracza administracja prezydenta Trumpa, która, jak czytamy, postanowiła zintensyfikować działania.
Znacząco zintensyfikować. Oficjalnie wszystko odbywało się pod pretekstem walki z handlem narkotykami.
Ale operacja Southern Spear wyglądała na coś znacznie poważniejszego.
Zdecydowanie. To nie było tylko kilka dodatkowych łodzi patrolowych. Źródła opisują znaczącą koncentrację jednostek marynarki wojennej, samolotów zwiadowczych, dronów.
Wszystko na Karaibach?
Tak, co sygnalizowało fundamentalną zmianę strategii. Przejście od sankcji ekonomicznych do aktywnego, militarnego powstrzymywania. W praktyce oznaczało to założenie wojskowego kordonu wokół Wenezueli, na długo przed główną interwencją.
A kropką nad i było publiczne przyznanie przez prezydenta Trumpa, że amerykańskie siły zniszczyły wenezuelski dok.
Rzekomo wykorzystywany do przemytu. To był bardzo jasny sygnał, że Stany Zjednoczone są gotowe użyć siły. I to na wenezuelskim terytorium.
W środku tego całego militarnego wzmożenia źródła podsuwają nam coś zupełnie nieoczekiwanego. Peruwiańscy szamani przepowiadający upadek Maduro. Brzmi to jak barwna anegdota.
Hmm.
Na pierwszy rzut oka tak. Ale to jest fascynujące, bo to nie jest tylko kulturowy margines. W rzeczywistości to potężny wskaźnik nastrojów społecznych.
W jakim sensie?
Kiedy ludzie w poszukiwaniu politycznych odpowiedzi zwracają się ku mistykom, ku rytuałom z liśćmi koki i ayahuaską, świadczy to o całkowitej utracie wiary w tradycyjne instytucje.
O głębokiej desperacji.
Tak. I przekonaniu, że tylko siły, powiedzmy, nadprzyrodzone mogą coś zmienić. A co więcej, wytrawni gracze polityczni potrafią to wykorzystać.
By legitymizować swoje działania.
Dokładnie. Przesłanie „nawet niebiosa chcą upadku Maduro” jest bardzo, bardzo silne.
Czyli mamy rosnącą presję militarną z zewnątrz i poczucie beznadziei wewnątrz? Jak na to wszystko reagowali sąsiedzi?
Reakcje były, delikatnie mówiąc, podzielone i nerwowe. Prezydent Meksyku Claudia Sheinbaum twardo trzymała się doktryny o nieinterwencji. Oficjalnie potępiła amerykańskie działania.
A Kolumbia?
Z kolei prezydent Kolumbii Gustavo Petro poszedł o krok dalej. Oskarżył U S A o jednostronne bombardowania na terytorium Wenezueli.
Co jest o tyle ciekawe, że Kolumbia historycznie była sojusznikiem U S A w regionie.
No właśnie. To pokazuje skalę napięcia.
A sam Maduro, jak on się w tym odnajdywał?
Czuł, że pętla się zaciska. Z jednej strony próbował odwrócić uwagę, oskarżając Kolumbię o bycie źródłem handlu kokainą.
A z drugiej?
A z drugiej sięgnął po jedyne narzędzie, jakie mu chyba pozostało – branie zakładników.
Źródła donoszą o zatrzymaniu co najmniej pięciu obywateli amerykańskich.
To był desperacki ruch, który miał mu dać kartę przetargową, ale w rzeczywistości tylko dolał oliwy do ognia.
Czyli podsumowując ten okres, e, mamy osaczonego Maduro, który zaczyna aresztować Amerykanów.
I administrację Trumpa, która każdą oznakę wahania postrzega jako słabość.
W tym momencie bezpośrednie starcie wydawało się już niemal nieuniknione.
Ten kocioł musiał w końcu wykipieć. I stało się to trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Operacja Absolute Resolve. Co źródła mówią nam o jej przebiegu?
Przede wszystkim to była operacja na ogromną skalę. Mówimy o około stu pięćdziesięciu samolotach.
Biorących udział w nocnych nalotach na Caracas.
Tak. Celem były kluczowe obiekty wojskowe i rządowe, w tym baza Fort Tiuna, czyli serce wenezuelskiej armii. Mieszkańcy stolicy donosili o potężnych eksplozjach, które spowodowały przerwy w dostawie prądu, ogólny chaos.
Ale głównym celem nie było zniszczenie infrastruktury.
Nie. Głównym celem i ostatecznym rezultatem było schwytanie prezydenta Nicolása Maduro.
I jego żony, Cylii Flores,
Zgadza się. Zostali błyskawicznie przetransportowani na pokład amerykańskiego okrętu wojennego U S S Iwo Jima.
który czekał u wybrzeży.
Tak.
I tu jest ważny szczegół: U S S Iwo Jima to nie jest zwykły niszczyciel. To okręt desantowy amfibia, przeznaczony do transportu i wsparcia tysięcy żołnierzy.
Co sugeruje, że Amerykanie byli gotowi na znacznie szerszą operację lądową.
Byli przygotowani na każdy scenariusz.
W porządku, czyli operacja odniosła sukces militarny. A jakie było oficjalne uzasadnienie? Bo Stany Zjednoczone właśnie porwały głowę suwerennego państwa.
Oficjalna narracja pojawiła się niemal natychmiast. Prezydent Trump ogłosił operację wielkim zwycięstwem w wojnie z narkotykami i międzynarodową przestępczością.
I poinformowano, że Maduro stanie przed amerykańskim sądem.
Tak, pod długą listą zarzutów od handlu narkotykami po korupcję.
Tylko że zaraz potem, jak czytamy, Trump w jednym zdaniu mówi o walce z narkotykami, a w następnym,
O planach inwestycyjnych dla Chevrona i ExxonMobil.
które mają odbudować wenezuelski przemysł naftowy. To wydaje się dość nagłą zmianą tematu, prawda?
To jest klasyczny, podręcznikowy przykład. Casus belli, czyli powód do wojny, często różni się od długoterminowego celu strategicznego.
Walka z narkotykami jako uzasadnienie, które łatwiej sprzedać opinii publicznej?
Dokładnie. A prawdziwą geopolityczną nagrodą było zabezpieczenie interesów naftowych i zainstalowanie, powiedzmy, przyjaznego rządu.
W kraju z największymi rezerwami ropy na świecie.
Właśnie. Fakt, że te dwie narracje przedstawiono niemal jednocześnie, sugeruje, że Biały Dom nawet nie próbował tego ukrywać.
A jaka była reakcja w Caracas? Poza, cóż, oczywistym szokiem?
Rząd, a właściwie to, co z niego zostało, natychmiast potępił atak. Wiceprezydent Delcy Rodriguez nazwała go kolonialną agresją.
Ogłoszono stan wyjątkowy?
Tak. I co ciekawe, w swoim wystąpieniu publicznie zażądała nie tylko uwolnienia Maduro, ale też przedstawienia dowodów, że on w ogóle żyje.
Sprytny ruch w wojnie informacyjnej.
Bardzo. Chodziło o podważenie amerykańskiej narracji i przedstawienie ich jako porywaczy, którzy mogli zabić prezydenta.
Mamy więc sytuację bezprecedensową. Nie chodzi już o sankcje, ale o bezpośrednią interwencję i usunięcie głowy państwa.
To musiało wywołać potężne echo na arenie międzynarodowej.
No właśnie, przejdźmy do tego echa. Jak świat zareagował?
Zgodnie z przewidywaniami głęboką polaryzacją. Z jednej strony natychmiast uformował się, nazwijmy to, obóz potępienia.
Rosja, Chiny, Iran?
Oczywiście. Ale dołączyły do nich też kluczowe kraje regionu, jak Brazylia i Meksyk. W ich oświadczeniach jak mantra powtarzały się te same frazy. Akt agresji, pogwałcenie prawa międzynarodowego.
Rosja poszła chyba o krok dalej. W materiałach jest mowa o proteście dyplomatycznym w związku z tankowcem Bella jeden.
Tak, według Moskwy ten tankowiec płynął z zaopatrzeniem do Wenezueli i został zatrzymany na morzu przez amerykańską marynarkę.
Co było bezpośrednim zagrożeniem dla ich interesów.
Dokładnie.
Składając formalny protest, Moskwa nie tylko broniła sojusznika, ale też rzucała wyzwanie amerykańskiej dominacji na morzach.
Dobrze, a co z drugą stroną? Kto poparł działania Stanów Zjednoczonych?
Poparcie przyszło z kilku oczekiwanych kierunków. Argentyna i Ekwador, czyli kraje, które niedawno przeszły polityczny zwrot w prawo.
Dla nich to była szansa na usunięcie lewicowego reżimu.
Tak, dołączył do nich także Izrael, który postrzegał usunięcie Maduro jako osłabienie sojusznika Iranu w Ameryce Łacińskiej.
A gdzie w tym wszystkim znalazła się Europa?
Unia Europejska, jak to często bywa, znalazła się w niewygodnej pozycji pośrodku. Bruksela od dawna była bardzo krytyczna wobec reżimu Maduro, ale...
Mm, jednostronna interwencja militarna bez mandatu O N Z była nie do zaakceptowania.
Właśnie. Dlatego w oficjalnym stanowisku wezwano do poszanowania prawa międzynarodowego i pokojowej transformacji, unikając zarówno potępienia, jak i jednoznacznego poparcia.
W źródłach pojawia się też apel prezydenta Kolumbii o zwołanie nadzwyczajnego posiedzenia Rady Bezpieczeństwa O N Z.
I to jest bardzo ważne, ponieważ to właśnie na forum Rady Bezpieczeństwa międzynarodowa opozycja mogłaby, powiedzmy, pokazać zęby.
Mogłaby teoretycznie uznać interwencję za nielegalną.
Teoretycznie tak. Ale jest jedno ogromne ale.
Prawo weta.
Stany Zjednoczone mają tam prawo weta, podobnie jak Rosja i Chiny. Dlatego takie posiedzenie staje się przede wszystkim teatrem politycznym, sceną, na której globalne mocarstwa walczą o narrację.
I wszystko to dzieje się w kontekście, w którym analitycy już wcześniej ostrzegali przed możliwym wybuchem trzeciej wojny światowej w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Dokładnie. Wskazywano na Ukrainę, na Tajwan, a teraz do tej listy punktów zapalnych dołączyły Karaiby.
Ten kryzys nie dzieje się w próżni.
Absolutnie nie. On wpisuje się w szerszy obraz globalnej rywalizacji i erozji porządku międzynarodowego.
To prowadzi nas do kluczowego pytania. Na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę w najbliższej przyszłości?
Po pierwsze, właśnie na to posiedzenie Rady Bezpieczeństwa O N Z. Nawet jeśli nie przyniesie ono wiążącej rezolucji, ton debaty zdefiniuje dyplomatyczne pole bitwy.
Po drugie, polityka wewnętrzna w Stanach Zjednoczonych.
Tak. W materiałach mamy informację o tym, że w Senacie rozważana jest rezolucja mająca na celu zablokowanie dalszych działań wojskowych bez zgody Kongresu.
Co świadczy o poważnym wewnętrznym sporze konstytucyjnym.
Zdecydowanie. Wynik tej debaty zadecyduje, czy administracja będzie miała wolną rękę w Wenezueli.
A co z sytuacją w samej Wenezueli? Usunięto dyktatora, ale co dalej?
I to jest trzeci, być może najważniejszy punkt. Należy bacznie obserwować, jak zachowa się wenezuelska opozycja, a także lojaliści Maduro.
Którzy wciąż kontrolują część aparatu państwowego?
Istnieje ogromne ryzyko walk wewnętrznych.
Powstaje próżnia władzy, a historia uczy, że takie próżnie rzadko wypełniane są w sposób pokojowy.
Scenariusz wojny domowej nie jest wykluczony.
Niestety nie.
I na koniec, wygląda na to, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Prezydent Trump zasugerował, że Meksyk może być następny.
To czwarty, niezwykle niepokojący aspekt. Czy to realna groźba, czy tylko retoryka na użytek wewnętrzny? Trudno powiedzieć.
Ale sama taka sugestia
Hmm. Budzi przerażenie w całej Ameryce Łacińskiej. Pokazuje, że interwencja w Wenezueli może nie być jednorazowym incydentem, a początkiem nowej, znacznie bardziej agresywnej polityki.
to zmienia zasady gry. Dla wszystkich.
Podsumowując, jednostronna interwencja militarna w Wenezueli fundamentalnie zmieniła krajobraz polityczny Ameryki Łacińskiej. Stworzyła niezwykle niepewną sytuację geopolityczną, której skutki polityczne, gospodarcze, humanitarne będą odczuwalne na całym świecie przez wiele lat.
Analizowaliśmy tu scenariusz o ogromnej złożoności, ale na koniec chciałabym podrzucić jeszcze jedną myśl. Przez całą naszą rozmowę przewijał się wątek ekonomiczny: ropa, Chevron, ExxonMobil. Zastanawiam się, czy w tych źródłach nie widać czegoś więcej. Czy poza klasyczną interwencją militarną nie jesteśmy świadkami narodzin nowego modelu?
Hmm. W którym globalne korporacje pod osłoną wojska przejmują kontrolę nad zasobami suwerennego państwa.
Dokładnie. I jaki precedens to tworzy dla innych niestabilnych, ale bogatych w surowce krajów? To pytanie zostawiam otwarte. Dziękujemy za poświęcony czas. Chcielibyśmy poinformować, że dzisiejsza analiza została wygenerowana przy użyciu Stylo News, a jej sponsorem jest ProWave A I. Jak już wspomniałam, zmieniliśmy też nazwę naszych analiz na Stylo News Intel Update i będziemy pojawiać się w godzinach porannych.
Warto też dodać, że Stylo News to wersja konsumencka oprogramowania Stylo Intel Ops, zaprojektowanego do wspierania operacji na poziomie rządów i wojska. Daje to słuchaczom unikalny dostęp do narzędzia stworzonego dla globalnych decydentów. Aplikacja jest dostępna na urządzenia mobilne i komputery. Pozwala tworzyć spersonalizowane raporty wywiadowcze z setek tradycyjnych źródeł oraz z platformy X.
Aby uzyskać wiadomości na żądanie wspierane przez sztuczną inteligencję, zapraszamy na stronę w w w kropka stylo news kropka com, gdzie można zasubskrybować Stylo News. Jeśli są tematy, którym chcielibyśmy, abyśmy przyjrzeli się w przyszłości, prosimy o kontakt. Zachęcamy również do śledzenia Stylo News w ulubionych mediach społecznościowych. Do usłyszenia!